W celu rejestracji w aplikacji Strażak Online przejdź na stronę strażak.online i kliknij przycisk Zarejestruj się. Po kliknięciu w przycisk zostaniesz przekierowany do formularza rejestracji. Uzupełnij swoje dane, podaj swój adres e-mail, określ hasło. Podczas wpisywania hasła wyświetlane są zalecenia oraz wymagania. Jedynym wymaganiem dotyczącym hasła jest to, aby hasło zawierało co najmniej 9 znaków. Powtórz wpisane hasło. Wybierz typ użytkownika. Jeżeli jesteś strażakiem, który chce zarządzać tylko swoją jednostką, wybierz konto o typie strażak. Natomiast jeżeli jesteś komendantem gminnym albo urzędnikiem, wybierz konto użytkownika nadzorującego. Zapoznaj się z regulaminem i polityką prywatności i następnie je zaakceptuj. Zachęcamy również do wyrażenia zgody na otrzymywanie materiałów marketingowych. Nie wysyłamy spamu. Po uzupełnieniu danych kliknij przycisk Zarejestruj się. Na podany adres e-mail zostanie dostarczona wiadomość z linkiem aktywacyjnym. Na Twoją skrzynkę powinna zostać już dostarczona wiadomość z tematem aktywacja konta. W wiadomości znajduje się link służący aktywacji konta. Kliknij w przycisk wiadomości, aby aktywować konto. Konto zostało aktywowane. Teraz możesz przejść do logowania. Aby zalogować się, wprowadź dane, które podałeś podczas procesu rejestracji. Logowanie zakończone powodzeniem. Każdy użytkownik Strażaka Online na start otrzymuje licencję testową uprawniającą do założenia jednostki i korzystania z wszystkich funkcji przez cały miesiąc. Aby przejść do formularza dodawania jednostki, w panelu użytkownika kliknij w przycisk Dodaj jednostkę OSP albo w panelu bocznym rozwiń zakładkę Moja przynależność do jednostki i wybierz opcję Dodaj nową jednostkę. W polu Nazwa jednostki podaj pełną nazwę Twojej jednostki. W polu Skrócona nazwa jednostki warto podać krótszą nazwę. Parametr Ukryj jednostkę domyślnie jest zaznaczony, natomiast zachęcamy do jego odznaczenia. Dzięki temu jednostka będzie widoczna w katalogu dla innych użytkowników. Jeżeli pozwoliłeś na wyświetlenie Twojej jednostki w katalogu dla innych użytkowników, warto również pozwolić na wysyłanie próśb o dołączenie do jednostki. Zaznaczenie tego parametru ułatwi wdrożenie aplikacji Strażak Online w Twojej jednostce.
Następnie wybierz typ jednostki. Jako użytkownik o typie strażak możesz wybrać jedynie jednostkę zwykłą. Jednostki zewnętrznie nadzorowane dostępne są dla użytkowników nadzorujących, natomiast konto użytkownika nadzorującego jest objęte dodatkową licencją, a konto strażaka jest i pozostanie bezpłatne. Po wybraniu typu jednostki zostaniesz poproszony o wybranie licencji. Jako użytkownik na starcie otrzymałeś licencję testową. Możesz ją wybrać z listy. Po wybraniu licencji kod licencji został automatycznie wpisany. Przejdź do uzupełnienia imienia i nazwiska. Wprowadzone imię i nazwisko posłuży do dodania strażaka w modułach ewidencji. Każdy użytkownik o typie strażak przypisany jest do strażaka w module ewidencji. W polu status jednostki możesz wybrać pomiędzy jednostką, która istnieje fizycznie, i jednostką testową. Jeżeli jednostka istnieje fizycznie, będziesz poproszony o uzupełnienie danych adresowych. Dane adresowe możesz uzupełnić na podstawie NIP Twojej jednostki. W tym poradniku dodamy jednostkę testową. W każdej chwili będziesz mógł zmienić jednostkę z testową na jednostkę, która istnieje fizycznie. Zapoznaj się z regulaminem i zaakceptuj regulamin. Po akceptacji regulaminu będziesz mógł dodać swoją jednostkę. Kliknij w przycisk Dodaj jednostkę. Po utworzeniu jednostki zostaniesz do niej przeniesiony. Po utworzeniu jednostki znajdujesz się w panelu swojej jednostki. Na Twoją skrzynkę e-mail wysłaliśmy pierwszą z 30 wiadomości wdrożeniowych. Koniecznie zapoznaj się z jej treścią i wykonaj zawarte w niej zadania.